Firma istnieje już od ponad 30 lat. Zajmujemy się tym wspólnie z mężem. Naszą domeną są ramy stylowe wykonywane techniką bardzo długo istniejącą. Sztuka zdobnicza znana jest od wielu lat. Pewnie pierwsze jej początki sięgają średniowiecza. Technika wykonywania jest bardzo starą metodą. Są to listwy złocone. Początkowo jest głównym składnikiem, surowcem jest drewno, później nanoszone są różne warstwy, aż do złocenia. Złocenia polegają na od złocenia 24-karatowego aż po już imitację złota. Współpracuję głównie z domami aukcyjnymi. Nasze ramy wiszą również w muzeach, poczynając od Narodowego, wielu bardzo prestiżowych galeriach. Odpowiedni dobór ramy jest ogromną sztuką. Każdy obraz <laughs> wymaga odpowiedniej oprawy. Wiąże się to z historią sztuki, wiąże się to ze zdobnictwem, architekturą. Także nie jest nasza firma, ma ogromne doświadczenie w tym temacie i sądzę, że jesteśmy w stanie sprostać wysokim wymaganiom klientów. Nie są to produkty sprowadzane, są to produkty wykonywane w kraju przez naszą pracownię. Jest to tak zwany handmade, który polega na autentycznie zrobieniu wszystkiego od A do Z, począwszy od doboru szerokości listwy, kończywszy na ornamentyce i złoceniu. Wszystko wykonywane jest ręcznie. Technologia sięga XVII-XVI wieku. Zapraszamy serdecznie od godziny 12 do 18 do naszego studia mieszczącego się w Centrum Handlowym Panorama przy ulicy Aleja Witosa, lokal 138, pierwsze piętro. Zapraszamy Państwa do odwiedzenia naszej strony www.oprawa-obrazow.eu.